Hejka kochani, happy Mikołajki! Kochani, tak jak
Może jeszcze
Brawo.
jest na któregoś z tych. Serduszkami
Widzimy się pewnie potem, oglądacie to pewnie później, ale mam nadzieję, że mieliście wspaniały dzień, trochę taki... Ktoś pod drzwiami. Trochę otoczony taką dziecięcą energią, bo to jest ten czas. E, mam nadzieję, że też może dostaliście coś fajnego. Em, ja się już ogarnęłam, jest godzina dziewiąta. Jezu, ktoś mi tu wali pod drzwiami. Jest godzina dziewiąta trzydzieści pięć, e, ja jestem full ready, poszłyśmy spać około trzeciej. Bez komentarza, e, ale bardzo fajnie, wstawiłam właśnie jakiegoś tam TikToka, teraz zrobię jeszcze jakieś fotki, e, i będziemy lecieć. Dziewczyny poszły porobić sobie jakieś fotki na dworze, ja porobię sobie fotki tutaj, e, takie właśnie w piżamce i później założę outfit. Mam dzisiaj w planach sweter, który sama obcięłam, e, dwa dni temu w domu, no ale that's okay, e, wygląda slay, pomimo tego, że to ja go robiłam handmade. Mm, Także tak, ja wam życzę wspaniałego dnia i widzimy się potem. Kochani, tak jak wam opowiadałam, jak dziewczyny uciekły, w ogóle bardzo szybko wróciły, <laughs> ale nie zdążyłam nagrać jednego TikToka. E, anyway, to jest właśnie ten sweter, który sama obcięłam, ale kinda, jakby widzicie to. Chciałam sobie zamówić podobny na Zalando, ale cały czas jest wyprzedany, taki z Stradivariusa z gwiazdką, właśnie taki granatowy. No ale zobaczcie, po prostu D I Y i jest. A tak w ogóle nie chodziłam w tym swetrze, a tak myślę, że na pewno będę, bo podoba mi się bardzo taki krój. E, Pod spodem jeszcze nałożyłam sobie w razie co, y, taki top z Zary, em, no taki wiecie, zwykły. E, Na spodniach, na spodniach. Spodnie mamy, y, z Stradivariusa, tylko że wiecie co, im dłużej je mam, tym dziwniej układają się tutaj i wyglądam, jakbym miała dick, ale nie mam. Będziemy robić tak zdjęcie, żeby tego nie było widać. No ale widzicie to. Powiedzcie, że widzicie to.
Widzę.
Ale oprócz tego bardzo je lubię, więc, y, po prostu przemilczmy ten fakt, że mam tutaj coś. Nałożymy jeszcze buty, bo bez butów nie wyjedziemy. I oprócz tego jeszcze się wymienimy z Mają futrami, więc ja dzisiaj będę taka, e, all white, a Maja będzie brązowa. Daria natomiast zamieni sobie kurtkę na drugą stronę.
Tak, bo ona jest dwustronna. Ona naprawdę jest tak zrobiona. To nie jest y, jakiś joke tutaj.
No. Pokażę wam, jak wygląda nasza okolica, bo wcześniej, e, nie było okazji. Bardzo ładnie jest, tak bym powiedziała, e, typowo angielsko. I tutaj bardzo ładna ta kawiarnia naprzeciwko. O, właśnie jedzie jakaś karetka albo policja, ale ogólnie bardzo ładnie. Cześć kochani, jesteśmy na Covent Garden, e, na markecie, e, ale poszliśmy do Janki Matcha, właśnie Tamka ją bardzo polecała i, e, mówi, że to jest jej ulubiona. Ona chyba, chyba w ogóle miała jakąś współpracę taką, e, większą, tak mi się wydaje z tym, więc, e, zrobimy sobie teścik. Wzięłam Vanilla Sea Salt, e, matcha latte na, e, mleku owsianym iced, więc zobaczmy.
I thought you liked that.
Ej, dziewczyny!
Dobre?
Spróbuj mojej. Wiem, że ty nie lubisz ciepłej, ale try.
Czy już, już się przekonałam. Maja ma cinnamon bun?
Hmm?
Coś takiego.
Cynamonowa dupa. Mm.
Ej, dobra. Dobra dupa.
O, ja też dobra.
Tam.
Jest coś
Zajebista.
Tam love you.
soli takiej, w sensie vanilla salt coś tam, tak?
Bo to jest y, vanilla sea salt. Nakropić, czy mi się wydaje?
Nie, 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 nie. Nie. Bardzo dobra.
Pyszna.
Intensywne. W sensie nigdy nie piłam tak intensywnej matchy. W sensie, bo...
No, ale rel.
No, może przez tą sól.
Daria ma ym, marshmallow hot chocolate.
Poczekajcie, tylko dodam, ile jesteśmy po śniadaniu? dwadzieścia minut?
Ale moje śniadanie to były owoce.
No to prawda, to prawda.
To były owoce, więc y, tak.
To prawda.
Maja ma takiego Biscoff y, pączek, donut. A ja, słuchajcie, godzina dwunasta.
To był
Ja mam makaron, ale nic mi się nie podobało takiego śniadaniowego. Robimy teścik, jest to makaron pomidorowy. Przetestujmy go razem. Nawet mam jeszcze tą maczę z, powiedzmy, z rana, z, ze śniadania. Zwykły makaron pomodoro, taki z pomidorkami, wege, a jeszcze z cebulką, taki.
Co? Ugryź tego potwora. Dobry cat?
Mhm.
Can I taste?
Mhm.
Taste test. Mm.
Chyba musisz nabić. Dobry, nie? Majeczka?
Mhm. Po ponczusiu. Najpierw deser, potem obiad. Pochwal się do kamery, powiedz, co mówisz średnio pięć razy w trakcie dziesięciu minut.
Mam dwa rymy. Mała majeczka sika do kubeczka. Jeden.
A drugie jest akurat dobre.
Drugi. Ym. <laughs> Daria z tym pierdzi w dym. Więc jeśli dotrwaliście do tego momentu vloga, napiszcie to.
Mega dobre.
Napiszcie w komentarzu rym z imieniem Kasia.
No, może ktoś wpadnie na coś dobrego. To jest, ym, rymy wymyślone zostały wczoraj, znaczy majeczka to już dawno chodzi po głowie. A Daria z tym pierdzi w dym. E, to tak.
Od wczoraj.
Wczoraj był kryzys zmęczenia.
To po, tak, był kryzys zmęczenia i powstały takie, yy, wiecie, takie zdania.
Dobre.
Dobry, taki zwykły, nie? Ja lubię taki bardzo.
W ogóle szczęśliwych Mikołajek.
Happy Christmas!
Happy Christmas, Harry!
It's Christmas. Um, I've got presents!
I've got presents. Dajcie znać, czy oglądacie Harry'ego Pottera po polsku czy po angielsku. Ja jestem...
Dajcie znać, czy w ogóle oglądacie Harry.
Ja oglądam po polsku i jestem zwolenniczką. Jest parę takich filmów, seriali, znaczy filmów. No chyba w sumie Harry Potter jest takim głównym, gdzie tylko po polsku.
Hmm?
No i Violetta. No, Daria na przykład po angielsku. Czekolada on the table. Kawa na ławę.
Oh no! What do I do?
Ale ten barazem jest na środku.
Oh, yeah.
Hejka kochani, jesteśmy w jakimś takim gadżeciarskim sklepie. Jesteśmy w gadżeciarskim sklepie. Jesteśmy na samej górze i tutaj są książki na popy i takie różne figurki i tak dalej. Na drugim piętrze były płyty. Ja mam zjazd, mi się chce tak spać, że to jest w ogóle nie do pomyślenia. Czekamy, Maja kupuje sobie jakąś książkę, więc siedzimy sobie tutaj w środku. A tak to cały czas spacerujemy. All I want.
A są małe kocyki, takie baby blanket.
O, dziewczyny! Jest też taka Baby Ma- Mary.
Myślę, że fish and chips trzeba.
They horse you unicorn. Którymi z tych byśmy były? No to ja chyba Cops.
A, a ja... Właśnie chciałam, ale uznałam, że sobie oszczędzę. Ja?
Daria? Daria może tu?
No.
Nigdy, słuchajcie, ja nie miałam lalek Bratz. Ty miałaś?
Nie, ja nie miałam. Ja miałam Monster High.
Ale Monster High też lubiłam. Kochałam to, powiedzcie, że wy też. O my gy! Nie wiedziałam, że to jeszcze produkują.
August, idę do misiów tutaj.
Dobra. O wow, ale fajnie, kurczę.
Wezmę któregoś z tych.
Cześć, Paddington. O Jezu, patrzcie, jakie slajmy. O, tutaj Paddington gotuje.
Buddy! A on mówi tu? Czego z...
Squeeze my tummy, tak. Mówi.
Mówi. Ej, patrz! Książki!
Hmm.
Książeczki!
Tutaj do kasy się ustawię, dobra?
Dobrze, jest tak dużo ludzi.
To jak coś, to będę tu.
Ym, mnie to bardzo przytłacza. Ale jest i tak okej, jakby dobrze się trzymam. Ciężko aż się tutaj przechodzi. Ale zobaczcie, mamy Funko Popy z Disneya. Mamy SpongeBoba. Ale tutaj patrzcie, jest Bella. Śliczna. Mulan, Snow White. Szkoda, że z Roszpunki nie ma tej wersji w długich włosach, bo ja wolę tą długowłosą. Ale jest księżniczka i żaba, jaka piękna. Tiana, ej, śliczna. Ja, ale śliczne. Teraz zgadujemy cenę. Dobra, ja zgaduję, że to jest... A, w sumie osiemnaście. Tutaj mamy... O, takie baby. Ale to to jest super. Darii muszę pokazać, Daria chciała Glindę. I jest Glinda w dwóch wersjach, więc muszę jej pokazać koniecznie. Czy Maja weszła do krainy? No.
To jest... Wariat? A jak mu dałaś na imię przed chwilą?
Nie dałam mu imienia.
Nie dał.
O, patrz!
O kurde.
Ale ona jest ułożona z C.
Ona jest z cementu. Patrz, Moana!
Ale jaka wielka Moana.
Pierwszy raz widzę taką dużą Moanę.
Jakbym...
Miałam taką lalkę, tylko nie taką, ale inną.
Ale ja też. Ale patrzcie, tutaj są jeszcze takie... Yy...
Patrz, znowu jest ten Flynn z tej, z Roszpunki. Jest Tiana!
Tianę właśnie widziałam.
Okej.
O, ale zobacz! Są takie... O, i możesz wylosować księżniczkę.
Okay. O, ej, weźmiemy sobie?
Ej, ja chcę! I to trzy dolary. Znaczy funty.
No dobra. To weź mi jednego.
A ile chcesz? Jedno?
Jedną. A mogę ja wylosować?
Nie.
Dobra, dobra, wszystkie do torby chowamy. Po...
Bo jeszcze dla kogoś ma? Policzmy moją rodzinę. Znaczy moich przyjaciół.
Ja, ja, ja i jeszcze raz ja. To jest cała twoja rodzina.
A, i no może Jula. To powiedzmy, że Jula, ja...
Fajnie to wygląda. Które?
Do robienia bransoletek.
No to dawaj, rób. <laughs>
Ej, on mówi.
Ej, patrz lustro.
Tak.
To jest akurat... Ale nie widać, że to jest hak. <laughs> Patrzcie, jakie ładne torby. A ja wam pokażę, co ja kupiłam sobie. W ogóle jest, siedzę na ziemi w, w środku sklepu, ale... Dobra, pierwsza rzecz. Przewodnik. Dziewczyny nie akceptują. No ale dobra.
Idziemy do kasy.
Trzymaj, cameraman.
Musimy iść do kasy, a kasa nie wiem w sumie gdzie jest.
Albo dobra, teraz pokażę misia. To jest miś. Miś Paddington.
Ej, którą byś chciała mieć?
Ym, Aurorę albo roszpunkę, ale bardziej Aurorę. And you?
Ja roszpunka.
Kochani, okazało się, że w Londynie w Mikołajki na Oxford Street jest więcej ludzi niż na Times Square. Przez miesiąc, jak tam byłam, byłyśmy tak przebodźcowane, serio ma była masakra. Tak, ale wiecie, to jest jakby dalej wszystko na pozytywne. Bardzo byłyśmy przebodźcowane. Jesteśmy w Shake Shacku, my z Darią znamy Shake Shacka właśnie ze Stanów. Wzięłam sobie burgera takiego klasycznego z kurczakiem i z bekonem, dodałam. Wzięłam onion rings, miałam ochotę. Kiedyś nienawidziłam, a moja mama kochała i mówiła, że kiedyś polubisz. No a ja nie, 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 no a teraz lubię. Wzięłam sobie też fryteczki. Mm. Tutaj mamy lemoniadę. Uuu, Daria, to smakuje jak nasza.
O Jezu, dobra.
No. A tobie smakowało?
Bardzo.
Wkładam kamerę, bo słuchajcie, jestem tak głodna. To już nawet nie jest żart. Mm. I widzimy się potem.
Co tutaj Katarzyna robi, żeby ujęcie było piękne? Mała,
Rozbieramy się. Nie ma tak, że w ubraniach, nie? Tylko bez. Kurczak! Kochani, witamy Was już na lotnisku w Polsce. Maja, Daria, ja. E, I fun fact, coś o czym nie wiecie, ledwo zdążyłyśmy na lot. Tak całkowicie ledwo, to dosłownie były sekundy, minuty. Na początku nie przyjechał pociąg, okazało się, że one nie kursują przed ósmą rano, my już kupiliśmy bilet na pociąg za dwadzieścia trzy funty.
Anyway, pobiegłyśmy na autobus, autobus odjechał, znaczy autobus, autokar taki podobno szybki, odjechał z półgodzinnym opóźnieniem. Um, miałyśmy lot o dziewiątej, o ósmej trzydzieści zamykają się bramki. No i ja poszłam spać, Daria siedziała z Mają, też poszły spać. No, znaczy Maja poszła spać. Daria była cały czas awake. No i ja się, słuchajcie, budzę, tak się rozciągam, patrzę w prawo, Daria nagle taka mina.
Ja wam moją minę pokażę.
W ten sposób. I ja już mówię, oho. Okazało się, że była siódma trzydzieści, przez to opóźnienie tego y, autokaru byłyśmy godzinę od zamknięcia bramek, jak Daria mi powiedziała. Dojechałyśmy, miałyśmy pół godziny do zamknięcia bramek, godzinę do odlotu, z czego byłyśmy na London Stansted, lotnisko, i to jest ogromne lotnisko. Daria jeszcze znalazła jakieś...
Tam jest dziewięćdziesiąt gate'ów.
Tak, jest dziewięćdziesiąt gate'ów i Daria znalazła jakieś takie TikToki, jej się wyświetlały. Ile ludzi, że tam trzeba być minimum trzy godziny w kolejce. Słuchajcie, to była tragedia. Mówię tak serio, realnie, my biegłyśmy. Był pięćdziesiąty gate. Który gate? pięćdziesiąty. Ostatni po prostu na ścianie. My biegniemy przez to wszystko, całe spocone jesteśmy. Nadal, słuchajcie, mam spoconą bluzkę, bo ja się przebrałam w um, samolocie na siedzeniu. Stwierdziłam, że ja to pierdzielę. Mm, zdążyłyśmy, ale cudem. Tak autentycznie cudem. To jest tak wielkie lotnisko, a my biegłyśmy po prostu jak jakieś porypane. Ja na przykład stałyśmy w tej kolejce do, do check-inu, znaczy do check-inu, żeby sprawdzili nam bagaże. No i słuchajcie, ta kolejka to były takie cztery ogromne, wielkie ślimaki i też mówimy już nie. No i nie chciałam pytać ludzi przed nami, czy możemy pójść, no bo nie chciałam stracić aury, że się tak przyciskam i tak wiecie, i udaję. Dlatego odpaliłam bilet, no i właśnie pokazałam jednym dziewczynom, takie w naszym wieku nas puściły i później ludzie jakoś tak po kolei nas na szczęście puszczali. Byliśmy w miarę od początku, no ale jesteśmy też na tej e, kontroli, no i buty mi pipają, pani każe mi usiąść, sprawdza mi, dotyka mnie po tych nogach, mówi, że buty pipają, trzeba buty zdjąć. Dziewczyny już odebrały wszystkie swoje rzeczy, mamy, nie wiem, zostało nam z dwadzieścia minut do lotu, może coś takiego. Mm, moje buty są w dupie Marynie, moje rzeczy są w dupie Marynie, bo kamera właśnie była w torbie, więc też coś zapipało im. No ale no nie wiem, prześwietlili to i wyjęli sobie to i dalej to sprawdzali, nie wiem, o co chodzi, no ale dobra. Wzięli mi te buty, ja czekam na skarp- w skarpetkach na to, na te moje rzeczy. Maja się pokłóciła z panią, w sensie nie wiem właśnie, możesz powiedzieć, o co chodzi, bo...
No bo się doje... Przepraszam. No bo... <laughs> Przyczepiła się do mnie, była jakaś starsza pani, która przede mną wchodziła, zostawiła swoje rzeczy tak rozwalone.
O, ja z nią gadałam.
I wiecie, ja jej tam próbuję włożyć, wpycha mnie, ta sobie w ogóle, nie wiem, chodzi, mówi, że ma dość. Autentycznie powiedziała i mówię do koleżanek, że ona zaraz stąd idzie, bo już ma tego dość. No i ja wrzuciłam te, wiecie, te jej rzeczy i ona się tak patrzy na mnie, no i się zaklinowało, co nie? I ona się patrzy na mnie i, mu, i ja mówię, czy może pani to popchnąć? A ona nie, było czekać na mnie, niż zanim ja to zrobię, a nie sama się tu pchasz. I wiecie, ja się z nią kłócę, Daria blada jak ściana, Kasia kurwa bez butów stoi, sorry, Kasia bez butów stoi. Uh, no w ogóle wszystko, co mogło później tak tego poranka poszło, nie tak ogólnie.
A wstałyśmy o Czwartej rano.
Naprawdę.
No, tak z drzemkami jeszcze z rana.
No, z drzemkami, bo tak mi, tak było na początku, dobra, jeszcze pięć minut, dobra, jeszcze dziesięć minut. Potem dziewczyny, nie malujemy się.
Ale gdybyśmy jechały... Gdybyśmy jechały normalnie tym pociągiem, nam pokazywało, że my będziemy o szóstej pięćdziesiąt.
O szóstej pięćdziesiąt. szóstej pięćdziesiąt.
O szóstej pięćdziesiąt, ale nie no.
Robin jest.
No. Anyway, zdążyłyśmy. A jeszcze teraz nas złapali na kontroli paszportowej z walizkami, czy nie kupiłyśmy nic przypadkiem. Kochani, po ogromnych przygodach, jak widzieliście, mogliście słyszeć, bo niestety nie było w, w międzyczasie niczego do nagrywania, Galuś! Tarłam do domu po tym wszystkim i otworzymy sobie kalendarz adwentowy, bo dzisiaj mamy siódemkę. Czekajcie, to muszę znaleźć ją. Coś nie widzę, chyba jestem blind. Czekajcie, tu jest dziewiątka, tu jest dziesiątka, ósemka. Pomocy. No kurde. dwadzieścia jeden. A to? O, mam siódemkę. O Jezu, jakie wielkie. To dobra, otwieramy. <gasps> Jej, tak myślałam, że może właśnie coś takiego. Bardzo lubię tę czekoladę, wspominałam wam o tym, więc naprawdę bardzo fajnie. Mm, może akurat sobie zjem taki jakiś sweet treat. Fajnie. Lubię ją bardzo. Więc fajnie, tutaj Gala mi nie daje spo- spokoju. Myślę, że to tyle raczej, kochani, w tym vlogu. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Po prostu będę montowała już, bo to jednak są dwa i pół dnia do zmontowania. I będę się ogarniała, zrobię sobie dzisiaj taki reset, detox day. Życzę wam wszystkiego wspaniałego. Dziękuję za oglądanie tego vlogmasa i zapraszam na kolejnego. Buziaki.